Zobaczcie, ten test to było prawdziwe wyzwanie. Pytania o pierwszeństwo na skrzyżowaniu równorzędnym, znaki zakazu, technika jazdy, poziom hard. Jeżeli przygotowujesz się do egzaminu i czujesz, że trafisz na ścianę, to ten test jest właśnie dla Ciebie. I ten film z tym testem jest właśnie dla Ciebie. Omówię i wytłumaczę każde pytanie, pokażę Ci, jak możesz sprawdzić graficzne wyjaśnienia i uzasadnienia do każdej odpowiedzi. I to w sekundę. Czas na potężną dawkę wiedzy. Zaczynamy. A to są moje odpowiedzi w tym teście. Wszystkie od początku do końca i wszystkie są prawidłowe i zaraz sobie po kolei prześledzimy cały ten test. Klikamy na symbol oczka i lecimy. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Tak, dlatego że na wyświetlaczach, na tych tablicach świetlnych jest prezentowany znak ostrzegawczy i tutaj musimy zachować szczególną ostrożność. Czy widoczny po lewej stronie jezdni znak zakazu zabrania cię zawracania na najbliższym skrzyżowaniu? Tak, on zabrania zakaz skręcania w lewo, dodatkowo zabrania zawracania. Czy za tym znakiem znajdujące się na jezdni urządzenia wymuszające powolną jazdę mogą nie być oznakowane znakami ostrzegawczymi? Gdy jest strefa ograniczonej prędkości do trzydziestu, już do trzydziestu, to mogą te być urządzenia nieoznakowane. A tu mamy strefę dwadzieścia, więc tutaj też nie będą oznakowane. Mało tego, zasady projektowania stref zamieszkania są takie, że tutaj powinny być w strefach zamieszkania, powinny być skrzyżowania równorzędne, chociaż z tym różnie bywa, i właśnie urządzenia, które wymuszają powolną jazdę, będą nieoznakowane. Czy w tej sytuacji za linią złożoną z punktowych elementów oblaskowych barwy czerwonej znajduje się pas ruchu? Za czerwonymi nie może być pas ruchu, za czerwonymi musi być pobocze. Czy w tej sytuacji wolno Ci wjechać za sygnalizator? Oczywiście, że tak. Ten sygnalizator wskazuje, że mamy tutaj jakieś utrudnienie w ruchu, sygnalizacja świetlna jest wyłączona, zachowujemy szczególną ostrożność, bo żółte miga, ale i tak, i tak szczególna ostrożność, bo jest przejście dla pieszych, ale ten sygnalizator zezwala na wjazd za niego. Czy w tej sytuacji, zbliżając się do skrzyżowania równorzędnego, masz pierwszeństwo przed widocznym pieszym zamierzającym przejść na drugą stronę jezdni? Nie mam tego pierwszeństwa, dlatego że jest taki przepis, który mówi, że jeżeli ja skręcam w jezdnię drogi poprzecznej, to muszę ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który właśnie przeje-, przechodzi przez jezdnię drogi, na którą ja wjeżdżam w rejonie skrzyżowania, więc jeżeli skręcam na skrzyżowaniu, mówiąc w skrócie, w lewo lub w prawo, to gdy przechodzi przez tą jezdnię drogi poprzecznej pieszy, to on ma pierwszeństwo bez względu na to, czy tam jest przejście dla pieszych, czy go nie ma.
Planujesz jechać na wprost, a kierujący pojazdem nadjeżdżającym z przeciwka ma zamiar skręcić w lewo. Czy masz przed nim pierwszeństwo? Otóż uwaga, nie mam przed nim pierwszeństwa. Ten pojazd jest na takim dość dziwnym skrzyżowaniu, trochę niefortunnie oznakowanym, ale dla tego pojazdu tutaj jest w lewo, dla tego pojazdu tutaj jest prosto, więc ja jestem na drodze podporządkowanej, on jest na drodze z pierwszeństwem i ten pojazd ma tutaj pierwszeństwo. Czy w przedstawionej sytuacji dozwolona jest dalsza jazda przez skrzyżowanie, jeżeli nastąpi zatrzymanie pojazdu przed sygnalizacją? Oczywiście, że nie, bo jest sygnał czerwony i tutaj nie możemy wjechać za sygnalizator, a tym bardziej nie możemy wjechać na skrzyżowanie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować ostrożność? Ostrożność zachowujemy w sposób ciągły, więc jak najbardziej tak, szczególnej ostrożności tutaj zachowywać nie musimy. Czy w przedstawionej sytuacji jedziesz drogą o dwóch pasach ruchu? Tak, jeden pas prowadzi w jedną stronę, a drugi pas prowadzi w drugą stronę. Tutaj są dwa pasy ruchu rozdzielone znakami poziomymi. Czy kierujący ma obowiązek stosować jazdę na suwak, gdy nie ma znacznego zmniejszenia prędkości? Nie ma takiego obowiązku. Żeby zaistniała jazda na suwak, muszą być spełnione dwa warunki jednocześnie. Pierwszy warunek to jazda faktycznie w warunkach zmniejszonej prędkości, a drugi warunek to brak możliwości kontynuowania pasem ruchu, na którym się znajdujemy, bo pas się kończy albo na pasie już jest przeszkoda. Ale gdy warunków zmniejszonej prędkości nie ma, to suwak nie działa. Kierujesz pojazdem na obszarze zabudowanym, czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pra- z prawej strony pojazd jadący przed tobą? Są dwa pasy ruchu dla jednego kierunku i to w zupełności wystarczy na drodze dwukierunkowej, żeby z prawej strony na obszarze zabudowanym można było wyprzedzać. Poza obszarem zabudowanym na drodze dwukierunkowej muszą być wyznaczone dwa pasy, trzy pasy ruchu. Dwa to są w zabudowanym na dwukierunkowej. Czy masz obowiązek za, za, zachować bezpieczny odstęp od omijanej przeszkody? Jak najbardziej, że tak. Odstęp bezpieczny, który nie jest wyrażony w metrach. Czy w tej sytuacji zamiast świateł mijania wolno ci używać świateł do jazdy dziennej? Po pierwsze, mamy od zmierzchu do świtu, czyli od świtu do zmierzchu, od świtu do zmierzchu, czyli dzień. Po drugie, mamy warunki dobrej przejrzystości powietrza, więc teraz możemy użyć świateł do jazdy dziennej. Czy w tej sytuacji podczas wymijania masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Tak, bo wymijam się z pojazdem nauki jazdy. Jadąc obok pojazdu nauki jazdy, muszę zachować szczególną ostrożność.
Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się przed przejściem dla pieszych? Nie ma takiego obowiązku, nie ma pieszego wchodzącego na przejście, nie ma pieszego przechodzącego przez przejście, więc nie muszę tutaj się zatrzymywać. Czy w przedstawionej sytuacji zachowanie szczególnej ostrożności jest wymagane? Tak, z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że mamy przejście dla pieszych, po drugie dlatego, że zbliżamy się do skrzyżowania. Czy postój pojazdu bezpośrednio za widocznym słupkiem wskaźnikowym jest zabroniony? Za tym słupkiem postój jest zabroniony. Zatrzymanie nie jest zabronione, jest zabroniony postój. Czy włączenie świateł awaryjnych i umieszczenie trójkąta ostrzegawczego w odległości pięćdziesiąt do siedemdziesięciu metrów za pojazdem jest prawidłowym sygnalizowaniem jego awarii na autostradzie? To nie jest prawidłowy sposób. Trójkąt w odległości przynajmniej stu metrów. Czy przy stężeniu zero przecinek dwa promila alkoholu we krwi dozwolone jest kierowanie samochodem, pojazdem samochodowym? Oczywiście, że nie. zero przecinek dwa promila to już nie można. Poniżej zero przecinek dwa można, zero przecinek dwa już nie można. I część specjalistyczna. Czy prowadząc pojazd silnikowy z przyczepą w strefie zamieszkania masz prawo jechać z prędkością trzydzieści kilometrów na godzinę? Nie możesz tego robić, dwadzieścia to jest maks. Który z wymienionych elementów stanowi obowiązkowe wyposażenie każdego samochodu osobowego? W tej konfiguracji gaśnica jest obowiązkowa. Jaki odstęp musisz zachować, wyprzedzając rower lub motorower? Nie mniejszy niż jeden metr, chociaż ja bym zachował więcej niż jeden metr. Dla własnego i cudzego bezpieczeństwa. Kiedy masz obowiązek przełączyć światła drogowe na światła mijania? Gdy z przeciwka nadjeżdża inny pojazd, gdy zaczyna padać deszcz, gdy wjeżdżasz na obszar zabudowany. No, gdy z przeciwka nadjeżdża inny pojazd. W tej konfiguracji odpowiedzi oczywiście. W jaki sposób obserwujemy drogę podczas jazdy w ruchu miejskim? No, przede wszystkim tak, aby uzyskać szerokie pole widzenia, żeby widać było jezdnię, żeby było widać chodnik, to co dzieje się na chodniku, to co dzieje się w bezpośrednim sąsiedztwie jezdni, więc tak, aby uzyskać jak najszersze pole widzenia. W jakim kierunku wypychany jest samochód podczas skrętu w prawo? Tak jak na karuzeli. Gdy karuzela skręci się w lewo, to nas wypycha w prawo. A tutaj mamy zakręt, w, w jakim kierunku jest wypychany samochód podczas skrętu w prawo? No w lewo, tak samo jak na karuzeli. Ile czasu jest ważne pokwitowanie zatrzymania polskiego prawa jazdy za przekroczenie dopuszczalnej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt na obszarze zabudowanym, który wydał ci policjant? dwadzieścia cztery godziny jest takie pokwitowanie ważne.
Foteliki bezpieczeństwa dla dzieci oraz inne urządzenia przytrzymujące dla dzieci należy instalować w pojeździe zgodnie z zaleceniem producenta tego fotelika czy urządzenia. Po prostu sprawdzamy instrukcję obsługi i tak jak zalecił producent, tak musimy ten fotelik zamontować, a nie w jakiś sposób estetyczny. Używanie pojazdu w sposób powodujący uciążliwości związane z nadmierną emisją spalin do środowiska lub nadmiernym hałasem jest po prostu zabronione. Gdy masz jakieś wycieki płynów, gdy ten silnik ci za bardzo dymi, gdy masz dziurawy tłumik, to nie możesz tego pojazdu w ruchu drogowym używać. Jakiego sygnału nie możesz używać w pojeździe samochodowym? Możesz używać w pojeździe samochodowym, przepraszam, możesz <laughs> używać w pojeździe samochodowym o ciągłym, nieprzeraźliwym tonie, bo sygnał o zmiennym tonie jest zarezerwowany dla pojazdów uprzywilejowanych. Jesteś świadkiem potrącenia pieszego, jak powinieneś się zachować? No przede wszystkim musimy się zatrzymać, wezwać pomoc i udzielić pierwszej pomocy poszkodowanemu. Wcale nie muszę być sprawcą tego wypadku, wystarczy, że gdzieś tam po prostu najechałem na ten wypadek i muszę udzielić pomocy osobie poszkodowanej. Która z wymienionych czynności należy do obowiązków kierowcy uczestniczącego w wypadku drogowym, w którym jest zabity lub ranny? Uwaga, tu jest osoba poszkodowana, to jest kluczowe w tym pytaniu. Musimy pozostać na miejscu zdarzenia. I to było ostatnie już pytanie. Ale jeżeli masz inne pytania trudne z bazy egzaminacyjnej, to zapraszam na grupę facebookową Prawo Jazdy Zdajemy Egzamin, albo po prostu zapraszam na lekcje w pakiecie platynowym na ZdamyTo, gdzie te lekcje prowadzę i odpowiadam na każde pytanie. Do zobaczenia.